Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem zapraszam Was na podsumowanie grudnia. W grudniu udało mi się przeczytać sześć książek i uważam, że znakomicie zakończyłam czytelniczo rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Z tych sześciu książek e, podobało mi się pięć, więc jestem z siebie bardzo dumna, że wybrałam właśnie takie książki do czytania, które coś wniosły do mojego życia. I wśród em, tych sześciu książek dwie z nich znalazły się w topce, jeśli chodzi o najlepsze książki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale do tych takich rocznych rankingów przejdziemy w późniejszych filmach. Jeszcze w styczniu pojawią się takie trzy zestawienia z, z najlepszymi książkami, z najgorszymi książkami oraz film z wszystkimi przeczytanymi przeze mnie książkami w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Teraz nie będę przedłużać, zapraszam do wysłuchania moich opinii na temat tych sześciu książek.
Daję tej książce finalnie cztery gwiazdki na pięć. Uważam, że jest to naprawdę bardzo dobra książka, która może będzie dla niektórych taka bezpłciowa, bo mamy tutaj takie zdania, takie słowa, które dla niektórych mogą nie wybrzmiewać, mogą nie mieć jakichś takich cech emocjonalnych i ja to zupełnie rozumiem, ale mm, dla mnie osobiście ta książka miała wydźwięk. Finalnie uważam, że jest to jedna z najpiękniejszych, prostych historii, jakie czytałam. Może nie wywołała we mnie łez, może nie wzruszyłam się tutaj, ale ja rozumiem jej sens, rozumiem jej przesłanie i rozumiem tych bohaterów, postępowanie ich. Jeśli miałabym powiedzieć, o czym tak naprawdę ta książka jest, to jest ona o życiu w najprostszej postaci. O tym, żebyśmy chwytali to życie garściami, żebyśmy umieli cieszyć się z tych małych rzeczy, bo pamiętam, że Ania Przybylska kiedyś powiedziała, że jeśli nie będziemy cieszyć się z małych rzeczy, to te duże nigdy nas nie ucieszą. I te słowa cały czas są w mojej głowie. Ja sama staram się cieszyć się z małych rzeczy, bo takie małe, drobne gesty w naszym życiu są naprawdę dla nas ogromnie ważne, które w jakiś sposób nas kształtują. Jest to książka również o relacji, o tym, że powinniśmy słuchać w naszym życiu zarówno otaczającego nas świata, jak i ludzi. Powinniśmy również wierzyć mocniej w siebie, powinniśmy być silni, odważni i nie bać się tego, co jeszcze przed nami. Zachęcam Was, żebyście po tę książkę sięgnęli, ale sięgajcie po nią z taką otwartą głową. Chowajcie sobie te wszystkie moje słowa daleko w tyle i podejdźcie naprawdę do niej z zerowymi oczekiwaniami. I wtedy naprawdę dostaniecie to, czego sami będziecie oczekiwać od niej. To książka naprawdę piękna, życiowa i bardzo prosta.
Przeczytać Targ mięsny. Jest to najlepsza młodzieżówka, jaką było mi dane przeczytać w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Coś niesamowitego. Te czterysta czterdzieści pięć stron po prostu przeleciało mi przez palce.
Ta historia powinna dotrzeć do jak największej liczby młodych dziewcząt przede wszystkim, bo ta książka kierowana właśnie jest, jest kierowana właśnie do nich. Chociaż myślę, że chłopcy i osoby dorosłe też powinny po tę książkę sięgnąć, żeby uchronić młodych przed takim światem, jaki prezentowany jest w Targu Mięsnym i żeby te osoby przekazywały tę książkę dalej. To była niesamowita historia, niesamowite spotkanie z Janą Nowak, dziewczyną, nastolatką, która wkroczyła w bardzo brutalny świat, ale myślę, że go w jakimś stopniu odmieniła. Stała się wielką gwiazdą, modelką rozchwytywaną przez wszystkie agencje modelek. Praktycznie każda branża o nią się biła. I ta dziewczyna po tych wszystkich swoich perturbacjach, które są tutaj w tej książce opisywane, zrozumiała, że ma swoją wartość, że nigdy nie chciałaby, żeby młode osoby przeżywały to wszystko, co ona. Cieszę się również, że mamy tutaj wspomnienie ruchu MeToo. Czytając w ogóle wspomnienia Jany, miałam przed oczami reportaż Złap i ukręć łeb, yy, historia i coś tam zmowa milczenia wokół gwałcicieli. Autor w tym reportażu przedstawił właśnie ukrywanie przemocowców seksualnych w Hollywood, jak osoby u władzy lubią zamiatać wszystko pod dywan, a ofiary stają się temu wszystkiemu winne. W tej książce też właśnie mamy poruszony ten temat i cieszę się niesamowicie, że to wszystko tak fajnie zostało tutaj przekazane. Ja czytając tą książkę nie czułam, żeby to była młodzieżówka. Owszem, mamy tą nastolatkę, mamy też tam przekleństwa, które mnie osobiście nie raziły. Może czasami ta książka była przewidywalna, ale absolutnie mi to nie przeszkadzało. Podobała mi się ta zmiana Jany, zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie. Podobało mi się przedstawienie tego świata mody w taki brutalny sposób, bo jest to świat brutalny. Ja nigdy, szczerze mówiąc, nie zagłębiałam się mocniej w świat modelek, w życie tych modelek, a wiem, że ono nie należy do łatwych. To nie jest coś takiego, że siadają, malują je, ubierają się, muszą przejść po wybiegu i dostają takie, a nie inne wysokie pieniądze. I w większości jest to naprawdę mordęga, o, tak mogę to powiedzieć. Cieszę się, że ta młodzieżówka poruszyła tak ważny temat, tak dużo ważnych tematów ta książka porusza i moje serce w całości należy właśnie do Targu Mięsnego. Powiem Wam, że nie jest to najlepsza książka Sary Crossan, zdecydowanie były lepsze, oj, były lepsze, na przykład Tipi i ja czy Kasieńka. To naprawdę książki, które zostają w człowieku, te historie są naprawdę uderzające. Tutaj, mm, okej, historia jest ważna, ma ważne przesłanie, ale sama w sobie historia po prostu była. Ona nic mm, nie wniosła jakby do mojego emocjonalnego życia.
I, i, i no troszeczkę się zawiodłam, nie powiem, że nie. Mamy tutaj Alison, która ma szesnaście lat, która ma, która miała bardzo ciężkie dzieciństwo z tego względu, że ojciec ją bardzo źle traktował, nie miała mamy, dlatego że umarła zaraz po jej urodzeniu. I ten mężczyzna wobec swojego dziecka nigdy nie okazywał mm, uczuć, które by były godne pochwały, natomiast y, zamiast tego wolał zadawać ból, zadawać cierpienie i tak naprawdę tym się nigdy nie przejmował. I historia Alison myślę, że jest historią wielu osób. Myślę, że nawet dorosły człowiek mógłby się w historii Alison odnaleźć, mógłby znaleźć tam cząstkę siebie. I ta dziewczyna na kartach tej książki od strony pierwszej do strony czterysta szóstej przechodzi jakąś taką przemianę, bo zawsze uważała, że ojciec zachowuje się tak, a nie inaczej przez nią i tylko przez nią. Dopiero z czasem ona zrozumiała, że że nie, że błąd nie leży po jej stronie, a po stronie jej ojca. I ta dziewczyna ucieka z domu i trafia do domu kobiety, która ma demencję. Zatrzymuje się u niej, natomiast nikt z jej otoczenia, z otoczenia ten, tej Marly nie wie, że um, Alison tam przebywa. Ta, ta kobieta ma takie przebłyski świadomości, że jest w pełni świadoma, co się w jej życiu dzieje, ale za chwileczkę po prostu o tym wszystkim zapomina. Więc to jest swego rodzaju książka o bólu, o cierpieniu, o naprawdę ciężkim dzieciństwie, o braku miłości ze strony rodzica oraz o przemijaniu, o stracie, o tym, do czego prowadzi w ogóle demencja, do czego właśnie prowadzi na przykład choroba Alzheimera. Ta historia była w taki sposób napisana, że mnie to nie uderzyło, no po prostu te słowa dziewczyny do mnie nie trafiały. Bardzo tego żałuję, nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale nie zżyłam się z Alison, to na pewno mogę powiedzieć. Więc finalnie ta książka otrzymuje trzy gwiazdki na pięć. Największe wrażenie zrobiła na mnie powieść graficzna Trawa, ten grubasek, który tak naprawdę nie jest grubaskiem, bo ma niecałe pięćset stron, ale czyta się po prostu w zastraszającym tempie z tego względu, że um, jest tak naprawdę tutaj mało tekstu w porównaniu do innych powieści graficznych, ale jest to jeden z najlepszych komiksów, jakie było mi dane czytać, jakie mam u siebie. To komiks, który po prostu rozerwał mi kilka razy serce na kilka kawałków. Mamy tutaj historię pocieszycielki, która jest równocześnie historią wszystkich pocieszycielek. Ta historia oddaje hołd właśnie tym wszystkim niewolnicom seksualnym, które pochodziło, które pochodziły z terenów Azji i które po prostu oddawały się żołnierzom w pierwszej połowie dwudziestego wieku w Japonii.
Ja jestem pełna podziwu dla autorki, że w tak naprawdę świetny sposób tą historię przekazała, tą historię trudną, bolesną, która jest pełna cierpienia, pełna bólu. No niesamowite to było i super jest to dla mnie, że ta książka zawiera w sobie tą historię, która jest opowiedziana w postaci koloru białego i czarnego. Te kolory oddają właśnie to, co czuje bohaterka tej książki, oddaje jej emocje i to tutaj widać, to się odczuwa, kiedy widzicie na przykład czarne obrazki, to wiecie, że naprawdę ta historia ją mocno po prostu zniszczyła, zniszczyła jej życie i wow, to było naprawdę niesamowite, nie żałuję tych siedemdziesięciu złotych, które wydałam na ten komiks. Jest to naprawdę, tak jak powiedziałam wcześniej, najlepszy komiks, jaki było mi dane czytać. Porównuję tutaj go tak do Mausa, tam mieliśmy oczywiście Auschwitz, tutaj mamy tą Japonię, tą wojnę, to co Japończycy robili z Koreańczykami czy z Chińczykami. No, coś niewyobrażalnego, coś niewyobrażalnie ciężkiego. Wow, naprawdę wow. Daję tej książce oczywiście pięć gwiazdek na pięć. Przeczytajcie najpierw Białą Chryzantemę, żebyście mieli tak jakby nakreślone mm, w ogóle życie tych pocieszycielek. Więc naprawdę śmiało po tą książkę sięgajcie.
Tysiąc wspaniałych słońc otrzymuje ode mnie oczywiście pięć gwiazdek na pięć. Wydaje mi się, że była bardziej bolesna niż Chłopiec z latawcem. Chłopiec z latawcem to była zupełnie inna historia, opowieść dwóch chłopców, natomiast tutaj mamy opowieść dwóch kobiet, więc ja, będąc kobietą, zupełnie inaczej tą historię odbierałam. Khaled Hosseini jest jednym z tych autorów, który po prostu trafia swoim piórem do mojego serca. Jeśli chodzi o Tysiąc wspaniałych słońc, to właśnie mamy te dwie kobiety, te dwa życia, które w pewnym momencie po prostu zazębiają się, kiedy stapiają się w jedno. Pierwsza część to było życie Mariam, druga część to życie Laili, natomiast część trzecia to już po prostu są dwa życia złączone w jedno. Mamy tutaj bardzo dużo przemocy, bardzo dużo bólu, cierpienia, krwi, wojny, gwałtów, molestowania. No, naprawdę ciężka książka. Myślę, że też nie jest ona dla wszystkich, dlatego że jak ktoś boi się takich tematów, to będzie ciężko mu czytać tą książkę, z tego względu, że ona jest naprawdę napisana w taki bardzo realistyczny sposób, bo my w części pierwszej i drugiej tak osiadamy w tych historiach tych kobiet. W tej części trzeciej jesteśmy już tak emocjonalnie w to wszystko zaangażowani, że odbieramy to naprawdę z podwójną mocą. Kończąc tą książkę, miałam z tyłu głowy to, co aktualnie dzieje się w Afganistanie, to, że talibowie ponownie przejęli władzę. Myślę, że bohaterki tej książki
no niestety nie poradziłyby sobie z tym wszystkim po raz drugi. Będę tą książkę kupowała moim znajomym, moim bliskim na różne okazje, czy to urodziny, imieniny, święta i tak dalej, bo ta książka zasługuje na to, żeby dotarła do szerszego grona odbiorców, nie tylko do tych odbiorców, którzy znają twórczość Martyny, znają działalność jej w sieci, natomiast myślę, że ta książka jest kierowana do osób, które nie zdają sobie sprawy z tego, jak ważny jest feminizm, dlaczego w ogóle my jako społeczeństwo tego feminizmu potrzebujemy. Nie tylko kobiety, ale i mężczyźni. Po pierwsze, ta książka otrzymuje ode mnie pięć gwiazdek na pięć, trafia do najlepszych książek, które zostały przeze mnie przeczytane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To książka, która naprawdę poszerzyła mocno moje horyzonty. Autorka w tej książce dotknęła dosłownie każdej sfery życia, tak żeby pokazać nam, czytelnikom, dlaczego ten feminizm jest ważny, dlaczego patriarchat jest zły, dlaczego ten patriarchat godzi zarówno w kobiety, jak i w mężczyzn. Wciąż brakuje tej świadomości wśród osób, które uważają, że no, feminizm jest czymś złym, jest po prostu wymysłem kobiet, które chcą zepchnąć mężczyzn na margines społeczny. A tak nie jest, naprawdę nie jest. My nie chcemy nikogo wykluczać, feminizm nikogo nie wyklucza. Każdy kolejny rozdział to zupełnie inna sfera życia. Zaczynamy dzieciństwem, skupiamy się później na karierze, edukacji, życiu społecznym i kończymy na emeryturze. I mm, autorka tak fajnie przechodzi z jednego tematu na temat. I ten temat jest bezpośrednio związany z tym poprzednim wątkiem i naprawdę my nie czujemy się w żaden sposób zagubieni, my czujemy się po prostu zaopiekowani. My chcemy to czytać, chcemy to chłonąć, chcemy poszerzać te horyzonty. I szalenie ważne jest to, że mamy tutaj nie tylko osobiste odczucia autorki, ale również dane statystyczne, badania naukowe, historię, która sprawiła, że jesteśmy w tym momencie, w jakim jesteśmy. To książka naprawdę dopracowana dosłownie w każdym calu. Ja nie jestem tutaj po to, żeby zmuszać Was do tego, żebyście po tą książkę sięgnęli. Ja jestem tylko tutaj po to, żeby Was do tego zachęcić. I mam nadzieję, że mi się to uda, że chociaż garstka z Was sięgnie po tą książkę. Bo mm, uwierzcie mi, że jeśli po tą książkę sięgniecie, jeśli ją skończycie, zamkniecie, to powiecie sobie tak: kurczę, ja naprawdę jestem feministką, ja jestem feministą. To utwierdzicie się w tym przekonaniu, że feminizm naprawdę nie jest zły, a jest wszystkim po prostu potrzebny. Bardzo, bardzo zachęcam Was, żebyście po ten feminizm sięgnęli i dajcie mi znać, czy to zrobicie. I to tyle, jeśli chodzi o to moje podsumowanie grudnia. Dajcie mi koniecznie znać, ile Wam udało się książek przeczytać w ostatnim miesiącu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Możecie mi również w komentarzu napisać, czy wśród tych sześciu książek, które przeczytałam, znaleźliście coś dla siebie i wpiszecie na przykład na T B R na ten kolejny rok. Dzięki Wam bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!